Nauka jest kobietą. Czy ktoś ma jeszcze jakieś wątpliwości? Gdzie byłaby dziś fizyka jądrowa bez Marii Skłodowskiej-Curie? Czy poznalibyśmy wielkie dzieła Heweliusza bez pracy jego żony Elżbiety? Wiecie, że pierwszą programistką w historii była Ada Lovelace? Nauka to fascynująca ścieżka kariery. Poprosiliśmy naukowczynie, by odpowiedziały na kilka pytań. Co było dla Pani inspiracją do wybrania kariery naukowczyni?
Od zawsze interesowało mnie to, co niepoznane, a inspiracją do zajęcia się astronomią były opowieści mojego starszego brata o czarnych dziurach.
Fascynacja gwiazdami i tym, że gdy pierwszy raz zostałam zabrana jako dziecko do planetarium, ten magiczny świat, który się przede mną otworzył i to, że mogłam podziwiać go w taki sposób, jak wtedy był przedstawiany, spowodowało to, że chciałam poznać to, o czym było mówione na seansach, na kursach.
Geologią zajmowałam się i interesowałam się od zawsze, dlatego że zawsze lubiłam zbierać kamienie, szczególnie te, wiecie, takie ładne, w ładnych kolorach, świecące, ale też zawsze interesowało mnie to, w jaki sposób powstał krajobraz, który mamy dookoła nas.
Ja nigdy nie planowałam, że będę naukowcem. Owszem, no, interesowały mnie zawsze gwiazdy i planety jako dziecko, bo od dziecka lubiłam patrzeć w rozgwieżdżone niebo.
Dla mnie inspiracją była chęć poznania świata, ale też przyczynienia się do czegoś, co mogłoby być wykorzystywane przez innych.
Czy ma Pani w świecie nauki swoją idolkę?
Oczywiście jest nią profesor Curie Skłodowska.
Która wbrew przeciwnościom losu i wbrew wszystkiemu, co ją otaczało dookoła, spełniała swoje marzenia i dążyła do celu i tak naprawdę zrobiła coś praktycznie niemożliwego w tamtych czasach dla kobiet.
Dla nas, kobiet nauki w Polsce szczególnie, no to jest w ogóle osoba, no bez dwóch zdań, to jest największy naukowiec, któremu się udało, kobieta, tak, któremu się udało najwięcej do tej pory osiągnąć.
Wzór nauki.
Jedną z moich geologicznych idolek jest moja promotorka Basia Woronko, która zajmowała się czytaniem w ziarnkach piasku.
Jestem pod wrażeniem determinacji i prac badawczych nieżyjącej już amerykańskiej profesor anatomii człowieka. Ona nazywała się Marian Diamond i była badaczką mózgu Einsteina. W latach powojennych trudno było kobietom przebić się w nauce i pamiętam, jak w jakimś programie opowiadała, że nie chciano wpisać jej nazwiska do publikacji, ponieważ była kobietą, a kobiet zwyczajowo się nie wpisywało. I uzgodniono ostatecznie, że jej nazwisko będzie w nawiasie. I mimo takich przeciwności nie poddała się. I to jest dla mnie inspiracją.
Mam kilka idolek naukowych, a jedną z nich jest astronomka Jocelyn Bell, odkrywczyni pulsarów. Życiorys pani Bell pokazuje, z jakimi problemami spotykały się kobiety we wcześniejszych latach. Jocelyn Bell, mimo tego, że odkryła pulsary, nie dostała Nagrody Nobla, którą uzyskał jej promotor. Pani Bell do dziś jest aktywną astronomką, która wspiera kobiety w nauce.
A jeśli chodzi o mnie teraz, to mam dużo, dużo fajnych, młodych naukowczyń wokół siebie, wspaniałych fizyczek, astrofizyczek, geofizyczek i właśnie o nich piszę posty dla Wikipedii Polska, aby właśnie opisać ich sukcesy, jak również osobowości dla młodszego pokolenia.
Jak pani zdaniem zmienia się rola kobiet w nauce?
Zmienia się. Teraz jest łatwiej, chociaż no nie wdając się w szczegóły, wspomnę, że bywa też trudno, ale na szczęście tylko bywa. Kultura równości płci, myślę, wywiera głęboki wpływ na mentalność naukowców. I w NASA pracuje na przykład coraz więcej kobiet i są one kierownikami dużych projektów kosmicznych.
Też widać to chociażby na uczelniach, tak jak wyrównują się proporcje między studentkami a studentami. Kiedyś nie do pomyślenia, żeby politechniki były pełne dziewczyn, bo z reguły myślało się o tym, że to nie są kobiece zawody. I teraz dokładnie widać, że nie jest już ta sytuacja nie jest już tak powszechna. Wręcz przeciwnie, są kierunki, na których dziewczyny chociażby na politechnikach dominują. Zdecydowanie widać tutaj poprawę sytuacji i widać wyrównywanie się powoli tych granic między właśnie naukowcami a naukowczyniami.
A rola kobiet w nauce zmienia się z roku na rok. Coraz więcej dziewczyn studiuje astronomię, realizuje także studia doktoranckie z astronomii, coraz więcej astronomek zakłada własne grupy badawcze i zajmuje się astronomią w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. Ufam, że dobrych astronomek i astronomów z każdym rokiem będziemy mieli coraz więcej, ponieważ tajemnic wszechświata do zgłębiania jest jeszcze bardzo dużo i dla każdego jest miejsce na nowe odkrycie.
Jeśli mamy sprostać różnym, różnym wyzwaniom XXI wieku, przed jakimi stoimy, to jak na przykład zmiany klimatyczne albo zakłócenia technologiczne czy konflikty, musimy polegać na naprawdę wszystkich zasobach, jakie mamy. Nie możemy tutaj wykluczać kobiet, ich potencjału, kreatywności, intelektu.
I wydaje mi się, że we współczesnych czasach jesteśmy już prawie, prawie na równi, jeśli chodzi o traktowanie z mężczyznami. I myślę, że będzie coraz lepiej i miejmy taką nadzieję. I życzę tego wszystkim kobietom, które myślą o tym, żeby iść w tym kierunku. Spełniajcie swoje marzenia, bo warto.
Bez kobiet, ich analitycznego sposobu myślenia i wyjątkowej zdolności pracy dla idei, rozwój nauki nie byłby możliwy. Wciąż jednak zbyt mało kobiet decyduje się na pracę w instytucjach badawczych. Czas to zmienić, wszakże nauka jest kobietą.